Sponsorem programu jest autoryzowany sklep go kamery kropka p l. Witajcie w Motośladzie. Dziś w programie Junaki na Woodstocku. Zapowiedź imprezy industrialnej. Mocarne Ducati Monster Michała. Honda V F R Crossrunner. No i jesteśmy wreszcie na przystanku Woodstock. Motocykle Junak przerobione przez Mad Riders i Motokulturę siedem dotarły tutaj. Rozpoczęło się głosowanie. Dookoła masa przyjaciół, którzy rozrabiają. To jest Woodstock, tutaj jest wszystko dozwolone. Za chwilę spróbuję przedostać się do Jurka Owsiaka, żeby mógł, e, żeby mógł e, powiedzieć coś na temat motocykli, które zostały wykonane. Sam jestem ciekaw, który bardziej im się spodoba. Słuchajcie, tu jest w ogóle szaleństwo. Są przyjaciele z Niemiec, są przyjaciele z Niemiec, są Anglicy, wszystkie możliwe nacje, oczywiście najwięcej Polaków. Atmosfera pokręcona totalnie, wszyscy rozrabiają jak opętani. Natomiast Jurek to jest ta postać najważniejsza. Od niego będzie zależało bardzo wiele i za chwilę przeniesiemy się do namiotu Junaka, w którym Jurek Owsiak będzie się przyglądał motocyklom i bardzo, ale to naprawdę bardzo mnie ciekawi, który z nich uzna za ciekawszy. Ja mam swoje typowania, zobaczymy, czy się potwierdzą. Jurek, ja widzę, że z motocykli, które stoją tutaj, ten ci chyba bardziej do gustu przypadł.
Zdecydowanie, zdecydowanie. Uwielbiam ten styl, uwielbiam wszystko, co jest z blachy zdarte, ta rdzawka na samochodach to jest po prostu, to jest, to jest design. Temu nic nie brakuje tutaj, to jest po prostu bardzo ładny taki, wiesz, pro, na promenadę, super, żeby się przejechać i żeby oko za nim szło. Ale kiedy jechaliśmy przy motocyklistach i przez chyba dwa dni na boku, taki jak porzucony, leżał motocykl absolutnie od początku do końca samoróbka, już łapał rdzę na tle tych niesamowitych maszyn.
Trzy razy się tam zatrzymywaliśmy, fotografowaliśmy, bo tak zwraca uwagę. Ale to mi się szalenie podoba. Jeszcze bym popracował, tu bym to jakoś skuł jeszcze te wszystkie osłony, coś bym jeszcze tutaj porobił, ale bak mistrzostwo, absolutnie.
Jurek, do chwili, kiedy te motocykle pojawią się na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, one będą dokończone, bo nie było czasu po prostu. I ciekawe, który z twoim zdaniem osiągnie wyższą cenę?
Ładny, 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 nic mu nie można ująć, ale bym usiadł absolutnie przy tamtym. Który, no wiesz co, ludzie potrafią być yy, zaskakujący w takich sprawach, bardzo. Nagle sprzedajemy, licytujemy obraz Lecha Wałęsy za sześćdziesiąt tysięcy, nie chcę, a muszę. Może się wszystko wydarzyć i tu, i tu.
Zobaczymy, co się będzie działo w czasie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, w czasie licytacji tych motocykli. E, mam nadzieję, że dzięki przyjaciołom z Motokultury siedem, e, z Mad Ridersów, tu jest jeden z przyjaciół, e, te motocykle zasilą e, bardzo mocarnie konto Wielkiej Orkiestry.
Bo to jest tak, że wiesz, to nie jest nie do końca do jeżdżenia. Jeżeli ktoś licytuje, to my namawiamy, żeby stał gdzieś w foyer, żeby gdzieś firma, jak ktoś chodzi do firmy, to wie, że o co w tym wszystkim biega. I na tym to polega. Ja myślę, że to będzie super w ogóle historia.
No to czekamy na Wielką Orkiestrę i Dobrze. Zarówno Motokultura siedem, która wsadziła w to swoje własne pieniądze, swój czas, Junak dał nam motocykle bazowe, zrobili po prostu według mnie jedni i drudzy dzieło sztuki, no i należy się im wielkie podziękowanie. Naprawdę, bracia, wielkie dzięki. Woodstock to także motocykle, zatem przeniesiemy się do wioski motocyklowej, żeby pokazać wam kilka klimatów, które tam się dzieją. To naprawdę twardzi ludzie, przejechali masę kilometrów. Widziałem, jadąc na Woodstock na trasie paru motocyklistów na sprzętach, którymi nie odważyłbym się wyjechać nawet za granicę miasta, co dopiero po sześćset osiemset kilometrów. Oni naprawdę przybyli, to prawdziwi twardziele, pomagają jak mogą w organizowaniu całej tej akcji motocyklowej. Oczywiście wszelkie możliwe rzeczy, które dało się zabrać na motocyklach, są wykorzystywane. Niekoniecznie mówię tylko i wyłącznie o namiotach. To naprawdę kupa znakomitych przyjaciół, ludzi, którzy czują się jak w swojej rodzinie, bo w końcu motocykliści to jedna wielka rodzina. Działają razem, jeżdżą razem, pomagają sobie na trasie razem. To jest nawzajem. Dlatego też pamiętajcie o tym, jeżeli widzicie motocyklistę, który stoi gdzieś przy drodze, grzebie przy motocyklu, zatrzymajcie się i zapytajcie, czy nie potrzebuje pomocy. Tak kiedyś było, teraz o tym się powoli zapomina. Natomiast to jest bardzo, bardzo ważne. Samo podniesienie lewej w górę to nie wszystko. Jeżeli przy drodze stoi motocyklista, który grzeje na Woodstock na przykład i coś mu tam w motocyklu odpadło, podjedźcie, przybijcie piątkę, spytajcie, może zabrakło ci paliwa, może coś ci w motocyklu się rozpadło, może ci jakoś możemy pomóc, bracie. Bo to jedna rodzina i bracia.
Tak wyglądają klimaty wioski motocyklowej. Tacy ludzie przyjechali, e, przeżyją tu jeszcze jeden dzień i będą wracali swoimi trasami do swoich domów. Wielki dla was szacun, że byliście na przystanku Woodstock, że ta cała rodzina, która tutaj się pojawiła, docenia waszą obecność, podziwia wasze motocykle, czasami naprawdę bardzo zwariowane, przerobione w sposób niesamowity. Zatem, co mogę powiedzieć? Motocykliści, woodstockowi motocykliści, do zobaczenia za rok. Mam nadzieję. Kończy się przystanek Woodstock, kończą się zmagania e, dwóch junaków wykonanych przez naszych przyjaciół z Motokultury siedem i z Mad Riders. Mm, następny etap to już będzie Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, kiedy te motocykle zostaną zlicytowane na rzecz Fundacji Jurka Owsiaka. E, ciekaw jestem, który z motocykli osiągnie większą cenę, który będzie dla wszystkich ludzi, którzy będą brali udział w tej aukcji, piękniejszy. Dowiemy się tego już w pierwszych dniach stycznia. Trzymajcie kciuki i za jedną, i za drugą ekipę. Dzięki wielkie, że oglądaliście te wariactwa związane z tą niesamowitą imprezą, jaką jest przystanek Woodstock.
Rzecz ciekawa się zadziała kilka miesięcy temu. Wpadłem na pomysł stworzenia bazy customowej obejmującej cały nasz kraj. No jak wiemy, pod szyldem customu no, mieści się dużo, nawet bardzo dużo. W związku z powyższym jakby, z, że tak powiem, z tygodnia na tydzień coraz lepszych rumieńców nabiera strona. Założenie jest jakie? Założenie jest takie, żeby ułatwić realizację swoich marzeń i pomysłów, jeśli chodzi o jednoślady, cztery, dwie osie również, czyli samochody. Eee, od ciuchów, poprzez malowanie, poprzez grawerowanie, poprzez e, kompleksową realizację całych projektów. No, znaleźć tam można w tej chwili bardzo dużo i będzie można znaleźć jeszcze więcej, bo cały czas się baza rozwija.
Maryś to jest człowiek, który nie siedzi spokojnie na miejscu. Maryś postanowił zrobić imprezę. Co to będzie za impreza?
Maryś postanowił po raz kolejny zrobić imprezę. Eee, w ubiegłym roku była pierwsza edycja tej imprezy, w tym roku będzie kolejna edycja. Eee, ogólnie rzecz biorąc, no cóż, no skoro Custom Cult, no to co będziemy propagować? Będziemy propagować custom. E, polski custom, podkreślam raz jeszcze. Są to i osoby indywidualne, w sensie nie, nie żadne firmy, e, które zapowiadają swój przyjazd na swoich zmotkach e, i wydumankach, jakby to nie nazywał, e, ale jeżdżą <laughs> i to jest najważniejsze. E, na skończywszy na jakichś konkretnych, e, konkretnych warsztatach, których w Polsce mamy już kilka i to jest bardzo pocieszne, bo mm, no bo jak się okazuje, chłopcy wyjeżdżają, jeżdżą po Europie i po świecie i zgarniają nagrody, no to jest fajne.
Maryś, to, to dla zakończenia całego tematu. Termin e, i jeszcze raz strona.
E, więc tak, dziesiątego wrzesień, słuchajcie, Warszawa, Ordona dwa A, Black Pub, y, strona custom cult kropka p l, fejsik y, też custom cult kropka p l.
Jeżeli robicie jakieś motocykle, zgłoście się, no i przyjedźcie na imprezę do Marysia. Maryś, dzięki ci wielkie.
Zdecydowanie. Również.
Sponsorem programu jest firma Konsalnet, świadcząca usługę Bezpieczny Motocykl. Powiem tak, Michał to jest bardzo zalatany człowiek i to w pełnym tego słowa znaczeniu, ponieważ fruwa bez przerwy na jedną bądź drugą stronę, czyli do Stanów i z powrotem. I kiedy próbowałem go zaprosić do programu, kiedy jeszcze miał poprzedni motocykl, okazało się, że ciągle nie ma czasu. Stało się tak, że poprzedni motocykl odszedł w zapomnienie i pojawił się ten nowy, wymarzony. Ale może o historii najlepiej opowie Michał. Jak to było z tym pierwszym motocyklem?
No, z tym pierwszym motocyklem to yy, powiem szczerze, po prostu polecono mi go, bo nie miałem zielonego pojęcia jeszcze wtedy o motocyklach, ale bardzo chciałem jeździć. Zrobiłem prawo jazdy, kupiłem Bandita. Bandit bardzo się fajnie sprawdzał, ale jak się zacząłem interesować, no to już była miłość. I przeglądałem na internecie wszystkie możliwe informacje i kupiłem czerwonego diabła.
No dobra, ale to jest też odrobina miłości do motocykla, ale też troszeczkę szpanu, bo co tu dużo mówić, ten motocykl jest szpanerski.
No podobno tak. <laughs> No. Ja tego w takich kategoriach nie, nie postrzegam, natomiast no rzeczywiście no, zwraca uwagę, to prawda.
Powiedziałbym tak, że są różne klasy motocykli. Są motocykle, powiedzmy takie no, klasyczne, którymi się jeździ w sposób bardzo dostojny. Są motocykle sportowe. To jest takie diabelstwo, które ma w sobie bardzo wiele cech, ponieważ to jest praktycznie kawałek sportu. Trochę, diabli wiedzą, pozycja taka półkruzerowa, no wszystko na całego.
No tak, bo można nim dobrze pociąć na torze, co miałem okazję, dwa razy co prawda, i wystarczy jak na razie, a można się wyprostować do, do stu dziesięciu na godzinę nie zdmuchuje i bardzo przyjemnie się szyku zadaje tym po mieście, jak najbardziej.
Kilka słów o jego zaletach. Co uważasz za największą zaletę? Wiadomo, moment obrotowy genialny w tych motocyklach.
No moment tak, no z tej V dwa tudzież L dwa, tak jak to prawidłowo ma, się nazywa, jest, jest niesamowity. To jest od samego dołu po prostu szarpnięcie, z czym zresztą miałem problemy na samym początku, bo on mi uciekał spod tyłka. Jest zwrotny. Bardzo fajnie się kładzie w zakręty. Tutaj też pomogła ingerencja w zawieszenie. Nie powiem, że się... Musiała ona się odbyć niestety, bo
Ale to była twoja robota, czy po prostu zleciłeś wykonanie czegoś takiego?
polecił mi człowiek, który ustawiał mi motocykl do jazdy na torze. Powiedział, że tam się nic nie trzyma, miar i wag, i, i, i polecił to, to zainwestować w, w zawieszenie.
Chcesz powiedzieć, że Włosi spaprali robotę?
Może jestem za duży, Włosi może są mniejsi i szczuplejsi i tamten zawias był, że tak powiem, dla innych, yy, yy, dla innych dżokejów. No, ja potrzebowałem czegoś innego, zdecydowanie się zmieniło na plus.
Dziwna rzecz, bo w Ducati, w którym jeździłem do tej pory, tymi typowo sportowymi, lusterka były kompletnie bez sensu. Tutaj lusterka są jakieś takie, widzę, sensowne. Czy ty je wymieniałeś?
Nie, to jest wersja na dwudziestą rocznicę specjalna i ona ma tak zwane vintage'owe lusterka, czyli taką myszkę Miki okrągłą i one są zdecydowanie lepsze niż te klasyczne monsterowskie, takie wąziutkie y, rąby, powiedzmy, w których nic nie widać. Miałem okazję się przysiąść do takiego zwykłego i przejechać kawałek też na torze. Y, Tu lepiej widać.
No, wiem, bo jeździłem trochę Ducatami. Teraz, czy znalazłeś jakieś wady w tym motocyklu poza zawieszeniem, które od razu zmieniłeś?
Y Na początku, bo teraz już nie, poluzowują się śrubki wszelkie. Także zdaje się, że to taki włoski Fiat, można powiedzieć, że coś z tego ma. Także nawet zgubiłem kilka i zamawiałem firmowe. No przecież nie kupię w Castoramie śrubek do tego.
No tak, nie wypadałoby. Włoska śruba to włoska śruba.
No
E, Słóweczko na temat tego, bo jest, jest to motocykl w tej chwili jednoosobowy i jest jednoosobowy. Czy twoja kobieta nie zazdrości ci trochę, że czasami znikasz sam?
Ależ jest to motocykl dwuosobowy.
Przy dużej dozie miłości.
Tak, trzeba blisko usiąść.
Chcesz powiedzieć, że to coś to jest coś, na czym ma usiąść twoja kobieta?
Nie, to należy zdjąć, zanim się usiądzie. Yy, tak, zazdrości mi nieco. Yy, był okres, że chciała zrobić prawo jazdy. No, po, po kontuzji przeszły jej te zapały motocyklowe. No i tyle w zasadzie.
Tak, mówi się, że Ducati jest drogie w zakupie, ale czy jest drogie w eksploatacji?
No, pali około sześciu litrów, no to jak na skuter to byłoby dużo. Yy, przeglądy trochę taniej niż w samochodzie, więc chyba sporo jak na motocykl. Jeszcze nie robiłem tego zasadniczego z regulacją rozrządu Desmo, który zdaje się jest drogawy, także to przede mną.
Nie, nie, niewiele osób potrafi w ogóle ustawić Desmo.
Nie wiem, nie znam. Yy, yy, że tak powiem, pokładam zaufanie w firmowym serwisie, gdzie, gdzie yy, zakolegowałem się trochę z jednym mechanikiem i on, że tak powiem, pilnuje mi tego motocykla i stara się, że tak powiem, go tam dopieścić na każdym przeglądzie.
Włosi jak to Włosi, starają się, żeby w motocyklu wszystko było dopieszczone, żeby wszystko było piękne, żeby każdy element powalał na kolana. Hamulce jak zwykle najwyższa póła, czyli Brembo, zawieszenie poezja. No może nie do końca w twoim <laughs> przypadku. Fajne jest to, że właśnie bez tuningu żadnego zewnętrznego ten motocykl wygląda. Ma ładne kierunkowskazy, ma bardzo fajne zarysowane, zarysowany tył. Oczywiście mono, jak to powinno być w Ducacie.
No.
Z czego jesteś najbardziej dumny, kiedy wchodzisz do garażu, spoglądasz na niego i mówisz: no, <laughs> witaj.
Yy, powiem szczerze, że jeśli chodzi o wygląd, to ten wahacz, no chyba że go postawię drugą stroną, to wydech. Yy, natomiast najbardziej jestem dumny, jak go odpalę. I jeszcze nie mam kasku, bo wtedy słyszę to.
No i to jest właśnie Michał, jego wymarzone Ducati, którego no, początki były może trudne, bo z zawieszeniem trzeba było podziałać, ale tak naprawdę stał się motocyklem, no chyba życia, choć na jakiś czas, znając Michała. Dzięki bardzo. Jeżeli chcecie pokazać w programie swój motocykl, piszcie na Facebooku Oczami Ostrego. Ostatnio turystyka staje się coraz bardziej modna. Wszystkie firmy muszą mieć w swoim zestawie jakieś sprzęty turystyczne. Nie mówię oczywiście o Hondzie, która ma swoją królową, czyli tą najważniejszą, ostatnio najbardziej modną Afrykę, ale pojawił się też Model, który nazywa się Honda V F R X i niech przeczytam Crossrunner. Wszyscy są w tej chwili cross, cross country, crossrunner i tak dalej. Motocykle przeznaczone do jazdy w długie trasy, motocykle przeznaczone do tego, żeby eksplorować kraj i nie tylko kraj. Jednakowoż od razu muszę powiedzieć, że przy cenie pięćdziesiąt trzy osiemset, no różnie tam w sklepach znajdziecie, w salonach ten motocykl, musicie od razu pomyśleć o jednej bardzo ważnej rzeczy, o przedniej szybie, bo to coś, co zamontowano fabrycznie, nie nadaje się do niczego, także koniecznie musicie poprosić dealera, żeby zamontował wam coś, co sprawi, że nie będzie tak hałaśliwie i nie będzie miotało głową, bo to naprawdę ważne właśnie w długich trasach, w których można się wybierać na tego typu sprzęcie. Motocykl jak to u Hondy, dość stabilny, jak chodzi o wygląd, żadnych fajerwerków kolorystycznych, powiem nawet, że dość smutny z wyglądu, a jakby tak chociaż parę paseczków na nim zrobili, jakby chociaż kolorystycznie go nieco poprawili, to byłoby o wiele przyjemniej. Nie bawiono się w jakieś tutaj fizdrygałki niepotrzebne, choć na kierownicy jakby w ostatniej chwili zamontowano pipsztyk do zmiany kontroli trakcji. Jest działający, wszystko to bardzo fajnie pracuje, natomiast tak kiedyś w B M W zauważyłem taki zbiorniczek do płynu hamulcowego, który to chyba bodajże było F osiemset, który założono w ostatniej chwili, bo ktoś klepnął się w głowę i powiedział: cholera, zapomniałem o tym zbiorniczku, i go zrobili. On dyndał na wszystkie strony, prawie odpadał. Tak to wyglądało. Tutaj pipsztyk do zmiany trakcji zamontowano też jakby w ostatniej chwili, a może po prostu jest to opcja i dlatego czasem warto to zrobić. E, powiem tak, jeździ fajnie, jest bardzo wygodny na nastawieniach zawieszenia takiego komfortowego, bo zawieszenie można zmienić kręcąc odpowiednim pokrętłem przy tylnym kole. Motocykl zaczyna się prowadzić bardzo mile, szczególnie na wertepach, przy przejeżdżaniu przez tory tramwajowe czy kolejowe. Jest to naprawdę ważne. Lusterka przyzwoicie, szeroko rozstawione, dobrze widać cokolwiek byście chcieli zobaczyć z tyłu. Miejsce na fabryczne kufry, ale tylko na fabryczne kufry. Tutaj zapniecie sobie dwa wynalazki. Pewnie do niego istnieje też możliwość zamontowania kufra topowego i wtedy już tak załadowani możecie mknąć w bezkresne drogi całej Europy. Są wielcy wielbiciele Hondy i uważają, że to bardzo fajny motocykl. Ja uważam, że jest okej, chociaż jak mówię, Honda jest dość stabilna w swoich fajerwerkach zmian. Silnik od V F R, bardzo fajny, zresztą silniczek V K, osiemset centymetrów, trochę ponad sto koni mocy. Moment obrotowy nie powala, ale z drugiej strony przy tego typu silniku naprawdę daje radę, tam jest siedemdziesiąt parę newtonometrów, jedzie. Taki sprzęt, który określiłbym jako urządzenie dla stabilnych ludzi, którzy nie chcą za bardzo się pokazywać, nie chcą zabłysnąć czymś niesamowitym, co sprawi, że wszyscy będą klękali i wzdychali z zachwytu. A po prostu porządny motocykl do jeżdżenia w trasę.
Ma wszystko, co jest potrzebne, to wszystko działa, wszystko jest niezawodne. Jeszcze raz podkreślam, że skrzynie biegów w Hondach są wyjątkowe. W przeciwieństwie do innych motocykli, w których znalezienie luzu jest problemem, w których każdy bieg zmienia się, jakby ktoś wystrzelił z kałasznikowa, tak tutaj to wszystko działa bardzo perfekcyjnie. Zatem trochę wad, trochę zalet w jednym motocyklu i jeżeli będziecie chcieli motocykla spokojnego, motocykla, który zawiezie was daleko bez żadnych problemów, to być może wybór tej Hondy nie jest głupim pomysłem, ale pamiętajcie, szyba natychmiast do wymiany. Zapraszamy na premierowy odcinek Motośladu w czwartek o dwudziestej drugiej.